Cześć, z tej strony mrsamael.
Cześć, ja jestem Mr. Black.
Witamy wam w kolejnym odcinku z serii Pogromcy Escape. Jak sami widzicie, ugraliśmy kolejną mapkę. Tu mamy regulamin, a mapa została wykonana przez Nobs Killer. Tak więc może przeczytam wam teraz regulamin. Możemy niszczyć jedynie śnieg, zakaz niszczenia innych bloków. Staraj się nie zabijać, bo zaczniesz od nowa. Zakaz wieszania dźwigni, poziom trudności peaceful, powodzenia. No, tak więc chyba wszystko jasne. To jak, zaczynamy?
Mhm.
Jak sami widzicie, mamy tutaj śnieg, no to zaczniemy niszczyć.
Tutaj już śnieg widzę.
No, skakuj. Niszcz śnieg dookoła.
Ciekawe co to będzie.
Czekaj, weź zniszcz cały śnieg, bo może gdzieś skrzynia będzie czy coś. Pod spodem może, albo boku schowana. Zawsze może być, ale nie musi, prawda? No jednak nie ma.
Nic nie ma.
Dobra, no to idziemy. Ładnie kolorowo zrobione, tak bardziej przyciąga w oczy, poczekaj. Tu jest śnieg na dole chyba. O, ciekawe. Czekaj, co my tu mamy? Tak. 3 plus 3 plus 3 plus 3 minus 9 równa się 3. Dobrze mówię?
To chyba tak, ale znaczy dobra.
I to będzie, dobra, aha, dobra, to jest jako x. Y, 1 razy 0 to 0, dodać 6 to jest 6, minus 3 to 3. Czyli to też będzie 3 wynik. I teraz tak, x są od lewej w prawo, y są od dołu w górę chyba. Chyba. Dobrze mówię? Zobacz na tabliczkę.
Mhm, czekaj. Tak, w górę, w górę.
Czekaj, no to od tej strony. Czekaj, to jakiś wagonik, to raczej wagonik, tory. To czekaj. 3 od dołu, tak? Raz, dwa, trzy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale przyjechał już.
Nie. Aha, okej.
No zobacz, 3 miało być 3 od lewej, 3 od dołu, tak?
Miałby tak.
No ale przyjechał chyba. No to co za problem? A, żeby masz śnieg, poczekaj, bo tutaj jest wylej, bo miałem ten...
No dobra, dobra.
Wodę dostałem.
Wlałem, ale coś się stanie? Aha, tu. Chyba dźwignię łapałeś, co? Do plecaka ci wleciały.
Oj, no chyba tak.
Ale dobra. Ja też mam 5 dźwigni. Aha, to już wiem, czemu było nie stawiaj dźwigni napisane na spawnie.
No.
Czekaj, tu jest lawa. U góry nic nie ma. Dobra, spróbujemy. No jest woda pod spodem, ale pół życia zdążyłem stracić. I pajęczyny masz pod spodem, ja już śnieg rozwalam.
Okej.
Bo chyba nic innego tutaj nie ma. <laughs> Jak ja nie lubię pajęczyn.
Ja tak samo.
Chociaż jest fajnie tak, że jasno. Poczekaj, tak. Kolejne zadanie. Jesteś użytkownikiem MPC Forum, tak lub nie? Które wybierasz?
Nie wiem. No ja jestem użytkownikiem chyba.
To idziemy. <laughs>
No.
Dobra. Czekaj, co mi... O! Czekaj. Wagoniki. Znaczy tu jeden, raczej. Tu drugi, ale... Aha, przyjechał tutaj drugi. Weź jakoś go pchaj, czy coś, bo przecież nie mamy tego, jak się nazywa, węgla nawet.
No, co jest?
No właśnie. Bo mamy jedynie dźwignię i to jedne drzwi, co wypadły wtedy. A dźwigni nie możemy postawić przecież. To jak mamy to przejść bez węgla?
No to...
No to jest dziwne strasznie jak dla mnie.
No, troszkę. Czekaj, może gdzieś tu śnieg jest albo coś.
No raczej wcześniej się rozglądaliśmy, nic nie było przecież.
Ale zobacz.
No właśnie dziwne strasznie, co?
Tak, tak. Ale jak to zrobić?
Może... No ale zobacz, właśnie to jest dziwne. Dobra. Złamiemy jedną zasadę. <laughs>
<laughs> Czyli tego nie muszę widzieć. No i tu kolejny.
Czekaj, coś tu jest. Ale co tu jest? Nie wiem, bo znowu nie działa.
No, zobacz. What the fuck?
Dobra, kolejno raz łamiemy. <laughs>
No.
Rozgląda się. No to jest dla mnie śmieszne, wiesz?
No trochę tak, bez sensu.
No takie bez tego... No właśnie. O, i śnieg mamy u góry. Przycisk. Dopiero coś normalnego, ale czekaj, co tu mamy napisane? Tutaj guzik, jeżeli grasz na singlu, to zostaw. A w skrzynce, aha. Dobra, jeśli... No to będziesz miał wagonik dla siebie zaraz.
No siadaj i jedź, masz tabliczkę chyba, nie?
No tak, ale się by zbugowało. No. Ja już jadę.
To.
No i taki mały parkur. Idziesz?
Tak, tak. Chodź, chodź. O, wow.
Prawie, że już zleciał. A zauważyłeś, jak jest w suficie zrobione? Zobacz. Miejsca, którym ty masz skakać.
Nie.
<laughs> Ojej. A. Ty, ciekawie zrobione.
No chyba sobie żartuję.
Pod spodem jest woda. <laughs>
<laughs> No, masz rację.
Też spadłeś?
Tak, tak.
Czy chciałeś sprawdzić?
Źle skoczyłem, wiesz?
<laughs>
Nie, nie, źle skoczyłem.
Oj, znowu. O, bo w niektórych miejscach... <gasps> Ojej. Bo w niektórych miejscach są te... Jakby pod spodem wiesz, o co są te.
Tak, tak, ale to itemy straciliśmy?
Tylko chyba parę dźwigni i drzwi, które były. Poczekaj.
No ale one nie są potrzebne.
W które drzwi mam iść? W lewo czy w prawo?
W lewo chyba.
Czekaj.
Albo, no tak, w lewo idź.
Czekaj.
Zależy co napiszę.
Jest napisane, kolego. <laughs> Dostałem zapalniczkę. O. Wszystko się pali.
Okej, mi się udało to przeskoczyć.
Dobra, jeszcze się palę. <laughs>
A tu mam kopać, bo tutaj śnieg jest. Może zaczekam na ciebie, co ty na to?
Co mówisz?
Ja już tutaj przeszedłem i mam tutaj tabliczkę, że mam kopać.
Ale tam masz śnieg jakiś? Poczekaj, ja się tepnę, może do ciebie będzie łatwiej.
Tak. No tepnij się do mnie, tepnij się.
Gdzie jesteś? Poczekaj. Ty no, w ścianie jestem.
No.
No już zacząłem rozwalać śnieg. Czy zacząłem?
No tutaj śnieg jeszcze.
<laughs> Co?
Tutaj śnieg jest. No, musisz się pchać, nie?
Dźwignię włączyłem. Coś się uruchomiło chyba.
No.
Co to jest? Ty masz chyba jeszcze te, jak się nazywa?
Już nie mam nic.
Dźwignię, co nie? A, ty też zginąłeś?
Tak. Ale czym rzucaj? Masz jakiś item?
Jakikolwiek, bo tam trzeba rzucić chyba i to się od tego wyje, wiesz? Otworzy.
Mieliśmy dźwignię, to ja poczekaj, zaraz sobie wezmę tę dźwignię.
Coś takiego.
Ile to H9 tam powinno być, co nie?
Ale to rzuć tam jakiś item. Wystarczy byle co rzuć tam, kurczę. Zobaczymy, co się stanie. Tutaj tabliczkę masz, rzucaj.
Nie zadziałało? A ta u góry dźwignia, poczekaj.
O.
I co?
What the fuck?
Dobra, jest.
A no zobacz.
Zbieraj strzały, przydadzą się. <laughs> Piasek, poczekaj.
Się wystraszyłem.
Tu wlej. Aha, najpierw piaskiem, bo piasek możemy niszczyć. Tak, czy nie?
Powiedz mi, czemu ja trzymię wodę w ręce?
Ale piasek mogliśmy niszczyć, bo wpadłem właśnie.
Ale zobacz, tu mam wlać wodę.
A, poczekaj, ale nie, mogłem piasek niszczyć, czy nie?
No. No widzisz.
Bo nie pamiętam. A skąd tą wodę miałeś?
Żeś spieszył. No właśnie nie wiem, patrz, ja w ręce miałem tego wodę, ale piasku nie można niszczyć.
A spadła ci może gdzieś? Nie wiem. Nie?
Nieładnie. Nie.
A mi się zdawało, że piasek. A to może nie ten escape. <laughs> Ta? To nie ten escape chyba był.
No nie wiem, ale czemu ja tej wody na przykład teraz nie umiem podtegować?
<laughs> To znaczy, że co? Że coś się stało.
No nie umiem jej po prostu wziąć, nie? Bo wtedy jakimś cudem miałem ją w ręce właśnie. No zobacz. Tam też jest właśnie tabliczka lej. Nie wiem, czy ja się tam mam wysikać, czy tę wodę wlać. O, woda, widzisz?
Tutaj wrzucić chyba dźwignię. <laughs> Nie masz nic? Nic ci nie wypadło?
Nie. A zapalniczki nie powinniśmy mieć?
Chyba raczej... No nie wiem.
Tak, no bo pisze czerwone płonie, to mi się to podpali, czerwono płonie.
No to dobra, a ja nic nie mam.
Nie ma zapalniczki?
Coś musieliśmy zjebać.
O.
Zobacz w plecak. Coś do plecaka, zobacz, bo tam dwa dispensery u góry. Zobacz do plecaka.
No tak. Nic nie mam.
No to znowu kolejny, że nie da się przejść. No ludzie.
Co jest grane?
Dobra, ja się poddaję.
Wlej wodę, no ale dobra, ale...
Ja sobie tworzyłem.
O ty, no ładnie, ale dobra. Widzowie wybaczą.
<laughs> Jeszcze nie wpadły.
No.
Jak dla mnie to w ogóle tu wszystko jest tak zbugowane. Dobra, leć tam może. Czy ja mam iść? Czekaj, odejdź.
Czekaj, no zobacz.
Jaj. O. <laughs>
No to poleciałeś.
Wróciłem.
O, ale szkoda.
<laughs> Ale to jest pomysłowo zrobione.
Dobra, ja pierwszy.
Odejdź, weź, odejdź, odejdź.
No daj spróbować, człowieku.
Rozszedłem.
Ale oszukałeś.
Cicho. Jak oszukałem?
No, bo nie nacisnąłeś na płytkę.
Ale nie trzeba przecież. <laughs> Możesz przeskoczyć ją.
Oj tam. No niby tak, ale...
Musisz tu przyjść, bo się zapomniałem, raczej nie zauważyłem i się zamknąłem. Musisz przyjść mi otworzyć.
Okej, czekaj chwilę.
<laughs> Ora, użyję sobie dźwigni. <laughs>
Nie, no. No. Patrz go, no. Dobra, i co teraz mam zrobić?
Ja dostałem łuk, odejdź.
No i zestrzel owoc. Masz trafić owoc.
Coś się stało? No.
O, no zobacz.
I koniec.
No chyba sobie żartuję. <laughs>
Jak sami Państwo widzą, <laughs> mapka niedługa, ale o.
Ło. <laughs>
<laughs> No jak sami Państwo widzieli, mapka <laughs> niezbyt długa, że tak powiem. Bardzo krótka, kolorowo zrobiona, że tak bardziej przyciąga wzrok, ale dużo niedopracowań.
Wzrok.
Jak dla mnie porażka. Praktycznie niedopracowania były, na przykład tam z węglem.
Oj no.
W ogóle zakaz był dźwigni stawiania, bo mogliśmy nawet postawić dźwignię tam przy tych kolejkach, gdzieś tam było, żeby ten zasilić ten wagonik, że tam do przodu pojechał, no ale był zakaz stawiania dźwigni. Musieliśmy oszukiwać, żeby cokolwiek przejść. Sprawdzaliśmy wszędzie, przecież śniegu nie pominęliśmy. No, jak to pogromcy. <laughs> Obaliliśmy po prostu tą mapkę. <laughs>
No dokładnie. W skali 1 do 10 dałbym jej 5.
No. No ja bym max 2 dał, chociaż jestem bardziej za 1.
Dobra.
<laughs>
Na 3. 3. 3 dostaję od was.
No dobra. No dobra, niech będzie trójka, ale naprawdę dużo niedopracowań, mapka dosyć krótka. No dla początkujących mapa bardzo dobra, tylko po prostu jest niedopracowań sporo, które należy poprawić, jak moim zdaniem.
No to chyba będzie wszystko. Będziemy się żegnali.
No pewnie. Pamiętajcie, jak macie jakąś ciekawą mapę, wrzucajcie, raczej piszcie. My ją na pewno obadamy. <laughs> Lubimy testować, jak sami Państwo widzą. <laughs> No to nic. Dziękujemy za uwagę. Trzymajcie się, cześć.
Na razie.